Patrzcie go! <laughs> Czego tu szukasz?
Co tu porabiacie?
Rozejrzyj się, jak ci się wydaje. Jesteśmy piekarzami. <laughs>
Ponoć masz tu trochę miodu.
Patrzcie no, spragniony nam się trafił. <laughs> I co, myślisz, że dostaniesz? Po coś przyszedł?
Mam złoto.
A, czyli handelek, tak? Ile antałków byś chciał?
Dwa. Co chcesz za antałki?
Dwieście sztuk złota.
Dwieście? Chyba kpisz. Dawaj dwa antałki miodu, a zostawię ci gębę w jednym kawałku.
Ej, chłopaki, chodźcie tu. Trzeba komuś spuścić lanie. On jest mój. Dość.
Dawaj miód.
Masz. Jakoś odechciało mi się pić.
Witaj.
Ha, ha, znowu ty. Masz ten miód?
Przyniosłem miód.
O, czyli jednak się do czegoś nadajesz.
Nie wiesz, aby jak mogę przedostać się przez most?
Z antałkiem miodu udaj się do wartowników przed obozem bandytów i poproś ich, żeby cię przepuścili.
Myślisz, że zadziała?
Raczej nie, ale podwędzą ci miód i sami go wypiją. Jak go zaprawisz kilkoma żelaźniakami, to staną się potulni. W ten sposób zaskoczysz Dartana i jego ludzi. No i most się oczyści.
Brzmi nieźle.
Zgadzasz się?
Jak działają te żelaźniaki?
Robią z człowieka bełkoczącego i jełopa, który słucha się wszystkich wokół.
I na przykład otwiera bramy.
<laughs> Na przykład.
A ugryź się.
A tak w ogóle czym się tu zajmujesz?
Gildia przysłała mnie tu, bym pilnowała wybrzeża, na wypadek, gdyby Myrtańczycy zeszli na ląd.
Do której gildii należysz?
Do gońców leśnych z Krwawej Doliny, o ile nadal istnieją.
Co masz na myśli?
Zanim mnie tu wysłano, znaczna część gildii dołączyła do lorda Gawana, by stawić czoła Myrtańczykom w wąwozie torniarskim. Tuż przed tym, jak Dartan zajął most, doszły mnie słuchy, że Myrtańczycy zajęli wąwóz i zepchnęli Gawana z powrotem do Krwawej Doliny. A to dla mej gildii nie wróży nic dobrego.
Czego bandyci szukają na waszym moście?
Ich przywódca Dartan chce się zemścić na właścicielce rozdartej dziewicy.
A czemu to?
Kiedyś był jej posługaczem i nie traktowała go zbyt dobrze. A teraz opanował most do Stuark, żeby nikt nie mógł dostać się do dziewicy. Nie pozwala przeprawić się kupcom.
Hej, Henku, tam kto...
Zostań tam, chłopcze! Tędy nie przejdziesz!
Co tu robisz?
Słuchaj no, brachu! Nie mam ochoty na pogaduszki. Chcesz rozmawiać? Idź do Hulada, a mnie zostaw w spokoju.
Zmiataj! Nikt tędy nie przejdzie.
Co tu robisz?
Kazano mi stać na warcie. To przez Murdrę. Jesteś jej znajomym?
Nie. Przepuścisz mnie?
No nie wiem. Nie, inaczej Dartan znów obije mnie swym pasem.
Witaj. Nie jesteś tutejszy.
Nie, pochodzę z Feshir.
Z Feshir? Czego bym nie dała, żeby tam się znaleźć? Z dala od wojny i z dala od tych wszystkich trosk.
Na Feshir to byś już była martwa.
Martwa? Czemu?
Paladyni Robara napadli na wyspę i wymordowali wszystkich mieszkańców.
Coś strasznego. Przeklęta wojna. Przynosi tylko smutek i cierpienie.
Co cię gnębi?
Nasze łodzie przepadły. Przez to mężowie nie mogą wyruszyć na połów. Nie mamy co do garnka włożyć.
<laughs> To kupcie nowe łodzie.
Nie stać nas na nie. Po wybuchu wojny wszystko podrożało okrutnie.
Drzew tu macie w bród. Zetnijcie kilka i zbudujcie sobie łodzie.
My jesteśmy rybakami, nie jakimiś szkutnikami. Z wikliny i skóry łódeczkę może i zrobią, ale nic więcej.
A tak w ogóle co tu porabiasz?
Utknąłem tu przez tych zawszonych bandytów.
To wiem, ale po co tu przybyłeś?
Murdra przechowuje moje rzeczy osobiste w jaskini z zapasami. Chciałem je zabrać i ruszyć w bój, ale te łachudry pokrzyżowały mi plany. Odcięli mnie od pola bitwy.
Gdzie miałeś się bić?
W Krwawej Dolinie, a gdzie niby? Nasza gildia wojowników dowiedziała się, że Myrtańczycy zepchnęli lorda Gawana do Krwawej Doliny. Chcieliśmy go wspomóc, wydostać go stamtąd, nie? Co z tą nogą? Masz ją?
Nie.
Witaj.
Wyglądasz mi na silnego mężczyznę. Więcej mięśni niż rozumu w każdym razie.
Znieważanie umięśnionych ludzi nie świadczy za dobrze o rozumie. Czego chcesz?
Racz mi wybaczyć. Szukam kogoś odważnego, niekoniecznie bystrego. Wszystko przez te plugawe gobliny.
Co z nimi?
Te przeklęte stworzenia opanowały moją polanę i zżerają mi zioła. Nie pomógłbyś mi?
Co ty tu robisz?
Zioła zbieram. Chcesz trochę? Świeżutkie. Skuteczność gwarantowana.
Powiedz mi, gdzie jest ta polana, a pozbędę się goblinów.
Dokładnie na północ stąd. Bardzo blisko. A, jesteś wreszcie. Czy moja polana jest już bezpieczna?
Już tam byłem. Gobliny postanowiły cię wspomóc. Będą nawozić twoje zioła.
Wybornie, wybornie. Mam dla ciebie drobną nagrodę. Proszę, oto ona.
O, znowu ty! Masz tę nogę?
Masz tu swoją drewnianą nogę.
Chyba jestem ci coś winien.
Na to wygląda. Mógłbyś mnie przemycić przez ten most?
Przy Dartanie i jego ludziach? Nie ma mowy.
No to pomóż mi się pozbyć Dartana.
Też coś. Gdybym to zrobił, Murdra by mnie wyśmiała i wyszedłbym na durnia. Ale coś ci powiem. Znam miejsce, w którym leży sobie niczyja szkatuła. Przynieś mi ją, to podzielimy się zawartością i pomogę ci się pozbyć Dartana.
Powiedz mi więcej o tej szkatule.
Sztygar płacił swym pracownikom złotem, które w niej trzymał. Ale pewnego dnia wejście do kopalni się zawaliło, no i Sztygara ze szkatułą pogrzebało. Pod tym cholernym rumowiskiem.
Niech będzie.
Ta? Zrobisz to?
Dostaniesz tę szkatułę. Ale jak mam się dostać do środka, skoro wejście zasypało?
Cóż, w tym właśnie sęk. Pogadaj z kopaczem. Wykonywał w kopalni prace alchemiczne.
Gdzie go znajdę?
Pewnie gdzieś w pobliżu kopalni. Wejście mieści się po zachodniej stronie Świńskiej Górki.
Co wiesz o starej kopalni?
Wolałbym o tym nie gadać, chłopcze. Straszne rzeczy tam się wydarzyły. Trzymaj się z dala od kopalni. Mówię ci.
Daj spokój, opowiedz mi.
Widzę, że łatwo nie dajesz za wygraną. <laughs> Mojemu staremu przyjacielowi Gultardowi w tej kopalni odbiło. Nikt nie wie czemu. To on spowodował ten zawał i co gorsza... Cholera. Powinienem trzymać język za zębami.
Co gorsza? Co jeszcze zrobił Gultard?
Szlag by cię trafił za tę upierdliwość! Krążą plotki, że urządził tam krwawą rzeź. Wymordował większość moich kompanów. Całkiem mu rozum odjęło. Inni twierdzą, że został opętany.
Czyli kopalnia jest przeklęta?
Mówię to po raz ostatni, psia krew. Trzymaj się z dala od kopalni i zostaw mnie w spokoju. Chcę o tym wszystkim zapomnieć, jasne?
Jak leci?
Co tu robisz?
Tym oto kilofem próbuję przedwcześnie wpędzić się do grobu. Gdybym odzyskał alembik, wszystko poszłoby jak z nut. Przyrządziłbym tynkturę i szast-prast, wejście do kopalni stoi otworem.
A gdzie twój alembik?
W starym tunelu, w którym mieszkam. <laughs> Tylko że brak mi odwagi, by po niego pójść. <laughs> Bo widzisz, rozpanoszyły się tam dzikie bestie. No i tak sobie pomyślałem, może ty byś się odważył.
Przyniosę ci ten alembik.
Poważnie? To cudownie. Cóż, zatem odkładam kilof i czekam na twój powrót. Ha!
Gdzie znajdę ten twój tunel?
Musisz wyjść z kopalni i udać się ścieżką na południe. Jeśli tylko nie zboczysz, to na pewno znajdziesz ten tunel. Cuchnie tam goblinami. Rozgościły się tam, podczas gdy ja urabiałem sobie tu ręce po łokcie. Takie to właśnie plugawe stwory. I od tamtej pory muszę tu nocować.